Witam kochane dziewczyny i chłopaki. Moi drodzy, dzisiaj temat porządków w mojej łazience. Ostatnio robiłam porządki w mojej łazience i znalazłam tyle balsamów, tyle rzeczy, których nie używam, a które właśnie kupiłam na jakichś promocjach albo bardzo chciałam. I użyłam ich raz, drugi i później już do nich nigdy nie wróciłam. Pamiętam także, jak przyjechałam do Anglii, to wynajmowałam pokój, e, gdzie łazienka, no oczywiście dzielicie się tą łazienką, prawda? I często bywa właśnie tak, że zostawiacie tą łazienkę bardzo minimalistyczną, nie ma tam półek, nie ma tam szafek, albo boicie się zostawić coś w tej łazience, e, ukrywacie jakiś balsam przed swoją siostrą, która Wam cały czas Waszych rzeczy podbiera, albo przed współlokatorem, e, który także zaczyna nam używać tych Waszych rzeczy. I właśnie e, takie coś stosowałam, jak wynajmowałam pokój, gdzie trzymałam swoje kosmetyki w swoim pokoju i później zabierałam je ze sobą do łazienki. E, ale dlatego, że zrobiłam te porządki i znalazłam tyle rzeczy, których w ogóle nie używałam, to postanowiłam właśnie coś takiego sobie zorganizować. Moja łazienka jest strasznie malutka, nie ma tam żadnych e, szafek, żeby rzeczy pochować, żeby gdzieś to pięknie poustawiać. I ustawiłam sobie wszystko w jednym miejscu i zaraz Wam pokażę, jak to zorganizowałam. Ustawiłam sobie wszystko w jednym miejscu i pomyślałam, że dam tam wszystkie balsamy, które chciałabym zacząć używać, e, które teraz testuję. E, zrobię sobie po prostu takie spa i będzie tam w tym moim koszyczku, w tym moim pudełeczku będzie tam wszystko, że o czymkolwiek mi się nie przypomni, przypomni mi się o skrabie do ciała, to on tam będzie. Przypomni mi się o pumeksie do stóp, to on tam będzie. I tak właśnie to sobie wszystko zorganizowałam i chciałam Wam pokazać tą, tą kosmetyczkę i co tam w niej jest, bo połowy tych rzeczy żadna praktycznie nie pokazywałam tutaj na filmikach, a jest ich tu sporo, takich moich ulubieńców, takich rzeczy, których używam od e, wielu, wielu miesięcy, nie miałam okazji się z Wami e, tym podzielić. E, dlatego, że była taka paskudna pogoda, to właśnie chciało mi się takich cudownych kąpieli, jakichś pachnących cudownie balsamów, jakichś relaksujących, e, wiecie, żeli do ciała i tak dalej, i tak dalej. I znalazłam coś takiego. Taką ogromną kosmetyczkę na zamek. O. I to, są, to jest kosmetyczka Soap and Glory. W grudniu była promocja na kosmetyki Soap and Glory. Tam chyba było dwanaście produktów za dwadzieścia pięć funtów. E, ogromnych kosmetyków, których chyba nigdy nie zużyję, bo jest ich tak dużo. E, ale wrzuciłam tam sobie wszystko. Wrzuciłam tam sobie wszystko i jak mam ochotę właśnie się zrelaksować, jak mam ochotę na jakiś fajny prysznic, to zabieram tę całą kosmetyczkę ze sobą i tam wszystko jest, moi drodzy. I ja Wam już pokażę, co tam jest, bo jak wspomniałam, połowy rzeczy Wam nie miałam okazji nigdy, nigdy o nich wspomnieć, które tutaj mam.
Hmm, wszystko po kolei będę Wam wyciągała. Mam na przykład kuleczkę z Vichy, którą Wam pokazywałam. Dla mnie taki debeściak yy, pod pachy. Fantastyczna kuleczka. Prawie mi się kończy, chcę ją wykorzystać, także tam ją sobie wrzuciłam. Wrzuciłam tam sobie także piankę do golenia. Uwielbiam tą piankę z Nivei. Używam jej do golenia nóg i pach. E, cudowna, nie podrażnia. E, I oczywiście stosuję ją zwykłą golarką. E, także nie stosuję żadnych wosków, ponieważ strasznie raz woskowałam sobie e, nogi i powiedziałam nigdy w życiu, bo myślałam, że się zapłaczę na śmierć. Strasznie bolesne jak dla mnie. E, I także stosuję taki stary, ale bardzo dobry sposób, czyli golarka i pianka. Następnie, moi drodzy, scrub do ciała. Właśnie to jest jeden ze scrubów do ciała, który był w tej dużej kosmetyczce, jak ją zakupiłam. Ogromny. On ma te drobinki takie bardzo drobne, ale on mi w konsystencji przypomina, wiecie, takie pasty, jak czyścicie piekarnik, one mają taki piasek w środku, to to mi coś takiego przypomina. Bardzo mocny zapach. Ogólnie te produkty z Soap and Glory, powiem Wam wszystkie, jakbyście chciały sobie zrobić takie spa day i kupujecie sobie i stosujecie wszystko z Soap and Glory, to na, na sam koniec naszej kąpieli, gdzie się balsamujecie, to chyba byście zwymiotowały, <laughs> ponieważ to jest wszystko tak słodkie, te zapachy, że nie można wytrzymać. Także ja to sobie mieszam, bo absolutnie wszystkiego, chyba głowa mnie rozbolała po tych wszystkich zapachach, ale to jest scrub do ciała. Także tutaj mam także scrub do ciała. E, wszystko tak nie po kolei Wam będę pokazywać to, co tutaj jest. Następnie jeszcze mi troszeczkę zostało z polskiej firmy Eveline, to jest e, super skoncentrowane serum modelujące biust, to tak może tyle mi go tutaj jeszcze zostało, także dalej go męczę. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o ten produkt, to nie zauważyłam, żeby mój biust się w jakikolwiek sposób powiększył, ale zdecydowanie zostawia taką ładną, delikatną, e, takie ładne, delikatne wykończenie, taka ładna skóra, bardzo delikatna jest po nim. Następnie mam tutaj samoopalacz Beyond Bronze Fake Bake i wtedy, jak wiecie, przychodzę z pracy, gdzieś wychodzę, mamy imprezę z pracy, muszę szybko się wyszykować. To w tej kosmetyczce wiem, że znajdę wszystko. Znajdę mój samoopalacz, znajdę mój balsam, znajdę mój peeling do ciała, także wiem, że ta moja kąpiel będzie super przyjemna, także tutaj mam samoopalacz, jak chcę się troszeczkę przybrązowić. Następnie mam ultra odżywczy krem do ciała, nawilżająca pielęgnacja siedem dni, długotrwałe nawilżanie dzień po dniu, skóra sucha i szorstka. To jest z firmy Garnier, który ostatnio, ostatnio Garnier mi przyszłam rzeczy, przysłał mi rzeczy do przetestowania i to jest jedna z nich, także zabieram się, zabieram się za testowanie tych balsamów. I tutaj mam nawilżająca pielęgnacja, łagodzący mus do ciała, natychmiastowe wchłanianie, ukojenie skóry suchej i wrażliwej. To jest z brzoskwinią. To jest właśnie taki mus do ciała, także z Garniera. Także mi przysłano do przetestowania, także za to się zabieram teraz.
E, następnie mam tutaj jeden z moich ulubionych balsamów do ciała pod e, samoopalacz. Jak będę się, wiem, że będę się smarowała samoopalaczem, to ten balsam do ciała się rewelacyjnie szybko wchłania. Jego zapach mi troszeczkę przeszkadza, bo jest taki troszeczkę chemiczny, mimo, mimo to, że przypomina mi troszeczkę wanilię. Nie wiem dlaczego, ale przypomina mi troszeczkę wanilię, jest dość słodki. E, ale powiem Wam szczerze, że widziałam na YouTubie, że niektóre dziewczyny używają go do rąk właśnie z Vaseline e, i na skórki, ponieważ one są takie bardzo odżywcze, te balsamy. No i została mi już go tutaj resztka, także myślę, że go wymęczę. Następnie bardzo mała ilość mi została z Perfecty Spa masła do ciała. To jest masło do ciała czekoladowe kokosowe. Ja go stosowałam w lato, one pachnie takim budyniem czekoladowym. Spodobało mi się to masło, ale zauważyłam, że po jakimś czasie miałam zbrudzoną swoją białą bieliznę i wiedziałam, że to jest właśnie po tym balsamie, także niestety zostawia plamy. I dowiedziałam się o tym dopiero tak chyba po trzech tygodniach stosowania, bo ja mam mało bielizny białej, powiem Wam szczerze, zazwyczaj mam bieliznę kolorową. I następnie jak jestem tak strasznie zmęczona i chcę po prostu położyć się spać w ciągu minuty, to idealnie na mnie działa Johnson and Johnson Dream Skin Relaxing Body Cream. Jest fantastyczny, pachnie lawendą, on jest na ba- e, taki bardzo wodnity, ale cudownie pachnie. Ten zapach mnie tak usypia, tak na mnie działa i miałam jeszcze body lotion, wiecie, lotion do ciała, ale zdecydowanie lepszy jest ten body cream. Ma naprawdę taką bardzo gęstą konsystencję, ale bardzo wodnitą, w, w momencie się wchłania. Ja często sobie smaruję nim szyję, że jak po prostu zasypiam, to mówię Wam, dwie minuty, nie ma mnie, jestem, jestem na drugiej stronie. <laughs> E, jeszcze jeden tutaj mam balsam z Garniera. Sucha, skóra bardzo sucha i zniszczona z masłem shea. A masło shea to jest takie moje ulubiona, ulubiony, w ogóle ulubione balsamy do ciała, jeżeli są z masłem shea na zimę. Mi się bardzo przesusza zim-, w zimę skóra, szczególnie na ramionach, mam takie suche placki i jak znajdę masło shea w jakimś balsamie, to wiem, że moja skóra będzie wyleczona po kilku dniach. Także cieszę się, że Garnier mi to przesłał. I następnie tutaj rzecz, która w ogóle jeszcze nawet nie spróbowałam, to jest Clean On Me. E, znowu z Soap and Glory, Glory i to jest pod prysznic. Pod prysznic takie mleczko, czy tam jakiś żel, czy cokolwiek to jest. E, także muszę tylko sobie teraz zacząć używać. Zobaczcie, jakie wielkie opakowania były i to wszystko kosztowało dwadzieścia pięć funtów, nie mogę w to uwierzyć. E, następnie tutaj mam Balsam do ciała, tego używałam, ale powiedziałam Wam, że po prostu jak zrobiłam sobie scrub i później nałożyłam sobie ten balsam, to naprawdę myślałam, że zwymiotuję, bo one są tak wszystkie słodkie te produkty, niesamowicie słodkie, także ja nie reaguję tak, tak mocno na zapachy, ale już jak nakładam ten sam zapach na siebie, trzecia, czwarta rzecz, to już jest dla mnie za dużo i tutaj jest takie bardzo gęste masło do ciała, które bardzo lubię, bardzo ładnie nawilża, ale znowu nie jestem pewna, czy ten zapach po prostu to jest to coś, co, za czym przepadam. E, tutaj jest mgiełka do ciała, także szybciutko jak chce mi się odświeżyć, mgiełka do ciała, rewelacja. Następnie z Afryki od Darrena mama przywiozła mi z organicznej fabryki aloesu krem do dekoltu i do biustu. I on tak wygląda. Tam ogólnie aloes sobie rośnie wszędzie, także mają bardzo dużo produktów właśnie z aloesu i do twarzy, i do ciała, i do jedzenia, i do picia. Także ogólnie ludzie z południowej Afryki uwielbiają aloes. I następnie tutaj mam jeszcze chusteczki do twarzy, trzy w jednym, oczyszczające, także z Soap and Glory, które były tutaj w opakowaniu. I następnie mam z Victoria's Secret, dostałam od y, kobiety, która jest naszą klientką, zawsze jej jakąś fajną torebkę sprzedam albo coś jej doradzę i ona mi zawsze jakiś przynosi prezent, często właśnie wyjeżdża do Stanów. Y, I tutaj mam mm, nawilżający taki balsam do ciała z Victoria's Secret i on pachnie magnolią. I powiem Wam szczerze, że jeszcze go ani razu nie miałam na sobie i dlatego właśnie zrobiłam sobie takie pudło, żeby zacząć po prostu tego używać, żeby cały czas po prysznicu zawsze się balsamować, bo często omijam ten krok, po prostu mi się nie chce. Chcę już iść do łóżka, jestem zmęczona. Z Beyoncé Heat uwielbiam ten body lotion, on ma w sobie takie drobinki złota, jak idziemy gdzieś na imprezę. One są niezauważalne w ciągu dnia, ale wystarczy, że idziecie na jakąś imprezę i popatrzycie na swoje ciało, to są same takie delikatne drobinki, pięknie rozświetlające ciało. E, także ja go sobie tutaj dam, że jak będę gdzieś wychodziła e, i chcę po prostu, żeby to ciało wyglądało takie zdrowe, lśniące, to właśnie sobie tutaj ten balsam wsadziłam. I także mam tutaj żel, żel pod prysznic, peeling, peeling pod prysznic właśnie z Beyoncé Heat. Także zdecydowanie polecam. Nawet sam balsam bardzo ładnie pachnie. Podobnie pachnie jak, e, jak ten zapach właśnie Beyoncé Heat. I następ-, następnie mam tutaj kuleczkę z Garniera Clear Sensation Fresh Skin. Bez alkoholu, bez parabenów, antyperspirant, kuleczka. Zobaczcie, z Garniera. Powiem Wam szczerze, bardzo ładnie pachnie. Bardzo, bardzo ładnie pachnie, ale myślę, że recenzja tych produktów ukaże się na moim blogu. Ja zazwyczaj tak chcę je stosować przez dwa trzy tygodnie, sprawdzić je dokładnie. E, następnie mam tutaj żel taki zapasowy do mycia twarzy z Soap and Glory.
Jeszcze go nie stosowałam, także ciężko mi tutaj cokolwiek powiedzieć o tych produktach. Mam nadzieję, że może Wy mi coś dacie znać. I następnie coś niesamowitego, yy, uwielbiam to stosować. I jak na przykład mam dzień, że robię sobie swoje stopy, zdzieram martwy naskórek, robię sobie peeling, to później, moi drodzy, przygotowuję sobie, na kaloryfer sobie daję takie ciepłe, grube skarpety. I te skarpety, moi drodzy, sobie tam leżą na kaloryferze i się grzeją. A ja po, po, po kąpieli i właśnie po zdarciu yy, martwego naskórka ze stóp, bo tutaj też właśnie taki pumek się znajduje w tej mojej kosmetyczce, nakładam sobie bardzo dużą warstwę tego kremu z Soap and Glory i to jest nieważne jaki krem. Ja wiem, że Avon ma, Avon, przepraszam, bo tutaj zaraz jakieś zołzy się przyczepią. Avon ma yy, z tej kolekcji Footworks, yy, to to jest coś podobnego, ale możecie zwykły jakiś bardzo tłusty, nawilżający krem, bardzo grubo go sobie nałożyć na stopę i później na to skarpety, moi drodzy, i do łóżeczka pod pierzynkę. Na drugi dzień wasze stopy są tak mięciutkie, tak fajne, cudowne, a szczególnie w zimę, kiedy nosimy te obuwie ciężkie, często nam te buty przemakają, to nasze stopy strasznie cierpią, prawda? E, także coś dla naszych obcasów, coś dla naszych właśnie pięt e, i stóp. Super, naprawdę super kremik właśnie na stopy, uwielbiam. To jest jedyna rzecz taka z tego całego pudełka Soap and Glory, gdzie sobie powiedziałam, kurczę, świetny produkt. I ten peeling właśnie też, połowy reszty prawie nie użyłam w ogóle. O pumeksie już wspomniałam, że bardzo lubię stosować. I następnie coś, co żałuję, że kupiłam, ponieważ na mnie po prostu nie działa, ale wiem, że na wiele dziewczyn działa, to Salt of the Earth, to jest sól wulkaniczna. Ja jestem osobą bardzo potliwą i na mnie niestety tak, działa, nie powoduje to, że nie ma po prostu zapachu, ale są dalej mokre plamy, a ja z tym walczę właśnie, z mokrymi plamami, także to akurat u mnie się, się nie sprawdziło, no ale tutaj sobie wrzuciłam, może akurat kto wie, jak mi się już wszystko skończy, to zużyję. I następnie rzecz numer jeden, absolutny mój hit, odkąd przyjechałam do U K, to jest z Palmersa Cocoa Butter Formula z witaminą E. Jakiekolwiek macie blizny, jakiekolwiek macie y, suche placki na skórze, to jest coś, co wygląda, pięknie pachnie, ma taką wazelinowatą, bardzo twardą konsystencję. Ja Wam zaraz pokażę, troszeczkę nabiorę. Jego trzeba najpierw rozpuścić w ciepłych dłoniach, żeby on nam się fajnie wmasował. Zostawia bardzo, bardzo tłustą powłokę. Powoli się wchłania, także zawsze na noc to sobie robię, absolutnie nie przed samym wyjściem, bo wszystko będzie się do Was lepiło. Jest on przeznaczony do bardzo, bardzo suchej skóry.
Piło.
Na drugi dzień Wasza skóra jest taka dalej lepka, bo on, tak jak powiedziałam, bardzo powoli się wchłania.
Skóry. To jest coś cudownego, uwielbiam.
Uwielbiam ten produkt, jeżeli macie okazję, to serdecznie Wam polecam. On kosztuje, on kosztuje jakieś pięć funtów.
Jak posmarujecie się tym produktem, to, to macie uczucie, jakbyście po prostu posmarowały się wazeliną. Jesteście takie bardzo tłuste i to dla niektórych może być niefajne, ale ja tak osobiście, jak wygląda moja skóra po użyciu tego... Mm, powiem Wam, że to tak naprawdę to takie ma konsystencję jak smalec, jak dla mnie, taki <laughs> bardzo, bardzo gęsty i tłusty, ale nazwijmy to kremem do ciała, masłem. Jak po używaniu tego masła po prostu Wasza skóra jest cudowna. Ja Wam serdecznie ten produkt polecam. Darren używał tylko szminek z Lobelo. Jak Wam wspominam, miał operację na swoich ustach, ale odkąd mu kupiłam szminkę z Palmersa, to on się z nią po prostu nie rozstaje. E, także tutaj mamy cudowny, naprawdę cudowny, cudowny produkt. Polecam serdecznie. I golarka, bo jak mi Darren wszystkie zużyje, to tutaj będzie moja golarka i sobie będę jeszcze mogła, mogła nogi ogolić i pachę ogolić i wszystko ogolić. I tutaj to wszystko jest, moi drodzy. Jak chcę się zrelaksować, to biorę to wszystko ze sobą do łazienki. I taki system polecam wszystkim dziewczynom, które właśnie wynajmują e, mieszkania, żyją z współlokatorami, wynajmują gdzieś pokoje, dzielą się z łazienką z innymi ludźmi, boją się, żeby ich te kosmetyki nie były używane przez innych ludzi. Ja zrobiłam to po to, żeby po prostu tych kosmetyków zacząć używać, że jak mam ochotę na jakiś, wiecie, spa day, to biorę to wszystko ze sobą do łazienki i potrzebuję peelingu, ten peeling tam mam. Spieszę się i potrzebuję samoopalacza, ten mój samoopalacz tam sobie jest. Chcę sobie zrobić pięknie moje stopy, to tam wszystko do tych stóp jest. I dlatego właśnie coś takiego sobie zrobiłam. Tak naprawdę taki filmik, nie wiem, czy Wam będzie przydatny, bo to była taka demonstracja tych kosmetyków, ale może akurat będziecie wiedziały, co sobie do takiego koszyczka wsadzić i może akurat będzie to dla Was fajny pomysł. Moje koleżanki, z którymi ja dzieliłam pokoje, to wszystko wkładały sobie do wiaderek i tam miały jakieś różne balsamy do ciała i tak dalej, szampony i tak dalej, i tak dalej. Ja nie muszę się martwić o mój szampon do, do włosów, ponieważ Darren na pewno go nie będzie używał. Ale tutaj właśnie wsadziłam takie rzeczy do pielęgnacji ciała, właśnie typu scruby, balsamy, masła do ciała, antyperspiranty, pianki i tak dalej, i tak dalej. I po prostu obiecałam sobie, że absolutnie nic innego nie kupię, dopóki połowy tych rzeczy nie zużyję. <laughs> Chyba że ktoś mi coś znowu przyśle i będę miała okazję jakichś nowych balsamów, e, e, będę miała okazję przetestować jakieś nowe balsamy. Moi drodzy, mm, życzę Wam udanych walentynek. Powiem Wam szczerze, że wymiotować już mi się chce od tych wszystkich walentynkowych filmików. <laughs> My z Darrenem zawsze spędzamy je bardzo skromnie, powiem Wam szczerze. Nigdy nie wychodzimy do restauracji, ponieważ ceny w restauracji ten dzień są podbijane o sześćdziesiąt procent, także jest to totalny bezsens.
Ale ogólnie zawsze kupuje mi kwiat, ja mu kupuję jakąś fajną płytę, jakiegoś zespołu, który, którego lubi, takie, takie ogólnie takie drobnostki. Powiem Wam szczerze, że w ten dzień jakoś nie jesteśmy romantyczni, bo wręcz czujemy się, że jesteśmy zmuszeni do tego, żeby być romantycznym. Powinniśmy się kochać przez cały rok, nie tylko w jeden dzień w roku. Także mimo tego życzę Wam udanych walentynek i abyście dostały dużo tych, tych kartek, moi drodzy, z jakimiś wierszami miłosnymi, abyście się czuły w ten, w ten dzień wspaniale. Ja Was żegnam, pozdrawiam, mam nadzieję, że zobaczymy się częściej wkrótce. Ja niestety miałam strasznie dużo pracy ostatnio w zeszłym tygodniu i dlatego tak rzadko mnie widywaliście. Ale jak zawsze pozdrawiam, buziaczki, pa pa.